Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na haul. Taki haul zbiorczy, co mi się tam w przeciągu ostatniego miesiąca pojawiło. Ja ostatnio, jako chyba, że mieszkam w centrum, bardzo rzadko chodzę na taki wielki shopping i kupuję wszystko po kolei. Ja po prostu tak codziennie, nie, codziennie nie, ale raz w tygodniu gdzieś wypadnę, coś chwycę, coś zobaczę. No i później to wszystko muszę zebrać, żeby tutaj do Was przyjść i Wam pokazać. Pierwsza sprawa, kosmetyki, których jest bardzo, bardzo niewiele. Naprawdę. E, te dwa na szybko, bo pokazywałam je Wam już w e, teście i zapraszam serdecznie do tego testu, czyli Essence Soft Touch Mousse Makeup, którego ja używam do konturowania twarzy i jestem z niego bardzo zadowolona, ale chyba nie jest to produkt zbyt wydajny. Kupiłam go niedawno, a patrzcie, ile już zużyłam. Albo ja tak mocno konturuję twarz, ale nie wydaje mi się. E, I Essence Make Me Brow, czyli maskara do brwi, którą też dzisiaj mam na brwiach. Bardzo fajny produkt, zapraszam do testu. Dużo z Was pytało pod tym testem, czy jest to już dostępne w Polsce. Ponoć od marca, od początku marca miało być to wprowadzone. Mamy już prawie połowę kwietnia, więc chyba gdzieś powinno być, chociaż wiele z Was mówiło, że tego nie ma. Skoro nie ma, to za chwilę może będzie. Oczywiście w szafach Essence, z tego co wiem, te szafy są na pewno w naturze, gdzie jeszcze ciężko mi powiedzieć. Kolejne rzeczy to prezenty od Ewy, która ostatnio tutaj u mnie właśnie była. Szminki też już Wam dość dokładnie pokazałam. E, szminki z Golden Rose z serii Vision Lipstick. Trzy kolory, zapraszam do testu też. Tam są swatche, to jak wyglądają na ustach i to jak się zachowują i jakie są. Ale co jeszcze dostałam od Ewy? Dostałam trzy lakiery, których nigdzie porządnie nie pokazałam, więc haul to jest miejsce na to, żeby porządnie je właśnie pokazać. E, to są lakiery z firmy Life. Szczerze to ja nie znałam takiej firmy. Wydaje mi się, albo z tego co Ewa mówiła, albo co w jej filmiku słyszałam, że to jest firma dostępna w, w Superfarmie. O, w ten sposób. I ja mam tutaj e, trzy kolory, kropki numer zero jeden do, do, do piętnastu. Tak się to nazywa? Nie! sześćdziesiąt. Czemu tak wszystkie tak? Dobra, w każdym razie numer sześćdziesiąt. E, tu są kropki takie jak mam e, teraz na paznokciach, czyli czarne, e, jakieś takie brzoskwiniowe, niebieskie i zielone. Świetnie to wygląda. Szybki top coat, szybkie zdobienie paznokci, naprawdę bardzo fajna sprawa. E, tutaj jest kolor siedemdziesiąt i tutaj są z kolei żółte, e, zielone, takie seledynowe i, i białe, co kto tam lubi, co kto potrzebuje. E, a tutaj są pomarańczowe i białe, dwa odcienie pomarańczowego. I to jest numerek piętnaście. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie na to, żeby coś się na paznokciach działo, a nie zajmuje to nam dużo czasu.
Także ja jestem z tego bardzo zadowolona. Chyba jako że teraz na wiosnę noszę takie jasne kolory, to najbardziej mi na razie przypadł do gustu ten sześćdziesiąt. Nie, to jest zero dziewięć. zero dziewięć to jest, o, w ten sposób, nie sześćdziesiąt. I ostatni kosmetyk, który kupiłam już po raz kolejny, już naprawdę nie wiem, która to jest butelka, Garnier, woda micelarna do zmywania makijażu. Jeżeli ktoś mieszka tutaj w Irlandii, to nie kupujcie jej w Bootsie absolutnie, bo tam kosztuje sześć osiemdziesiąt, a w Penny, Primarku, czy jak tam jeszcze, kosztuje tylko cztery pięćdziesiąt, więc różnica jest znaczna. Tak mówię, żeby sobie zaoszczędzić. A teraz co? Przejdziemy do dodatków, a na koniec zostawimy sobie kilka ciuchów. Jeśli chodzi o dodatki, to pierwszy dodatek to jest dodatek do domu, którego ściągać nie będę i to jest koc. Wiele, wiele z Was bardzo pyta, skąd ten koc jest. Ten koc jest z Primarka i kosztował szesnaście euro. Jest ogromny. Łóżko moje jest bardzo duże, a koc zwisa po obu stronach łóżka. Jestem z niego bardzo zadowolona. Te koce są w stałej sprzedaży, po prostu takie duże, w różnych wersjach kolorystycznych. Czasami wprowadzają różne wariacje. Ja skusiłam się na taką bardzo wiosenną, letnią wariację w takich e, wesołych kolorach i bardzo mi się to podoba, a dostaję o to mnóstwo pytań. Ja zawsze na dole w opisie do filmiku wypisuję, skąd jest moje całe tło. Także możecie tam zaglądać, no ale że to haul, to koc też znalazł swoje miejsce. Dalej jest jeszcze jeden dodatek do domu, taka rzecz domowa i mianowicie to jest dyfuzor do pachnienia. Dyfuzor, który ma pachnieć, po prostu to są e, takie patyczki. Flakonik i patyczki, tak jak jest z Airwicka. No i ja miałam z Airwicka i ja je uwielbiam, one bardzo długo i bardzo mocno, intensywnie pachną. A teraz nie wiem, co mnie skusiło, żeby kupić właśnie też z Primarka. O, tu macie. Chociaż my mamy ten penny tutaj, penny, penny, penis, tak to się nazywa. To metki wszystkie są mimo wszystko dalej z Primarka właśnie. No i co chciałam wam powiedzieć, to kosztowało trzy euro i ma zapach lemon i werbena. Absolutnie tego nie kupujcie, bo to nie jest warte nawet pięciu centów, bo to kompletnie w ogóle ani trochę nie pachnie. Ja to mam w najmniejszym pomieszczeniu, czyli w łazience i nawet tego nie czuć, także trzy euro wywalone w błoto. Ostrzegam tych, których by to mogło kiedyś skusić. Nie kuście się, nie, nie warto. E, dalej sportowe rzeczy też z Primaniego. Pokazywałam Wam już w ulubieńcach hula hoop, które kupiłam za dwa euro, udało mi się je dorwać i sobie kręcę właśnie nim.
Taka fajna sprawa. Już mówiłam, że to na rozgrzewkę jest świetne, na zrobienie talii jest świetne. Pisałyście, że to z wypustkami jest niedobre, bo obija nerki. I wcale nie jest takie super, że jakoś nas ukształtuje, tylko właśnie obije nam nerki. No ale hula hop u mnie się znalazło i do mnie trafiło, więc to chciałam Wam pokazać. Ono było przecenione chyba z sześciu euro na dwa, więc to mi się udało. I jeszcze jedną rzecz przecenioną z, z pięciu na chyba jeden albo też dwa. To jest taki stretch band, czyli guma taka po prostu do rozciągania. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i robimy sobie ćwiczenia. Można to założyć na nogę, można ćwiczyć ręce w ten sposób. Próbuję robić dobrą minę do złej gry, bo ręce mi już wysiadają. Wiecie, jaki to jest ból? No i zróbcie sobie takie, nie wiem, na przykład trzy serie po dziesięć i to już daje radę. Także naprawdę to jest fajna sprawa, nawet jak sobie oglądacie telewizję, nawet na siedząco, ale to o nogę można zaczepić, o stopę, za głową, wszystko co chcecie można z tym zrobić. A ja za to dałam jedno euro i czasem sobie to tak rozciągam. Nie wiem, czy zauważyłam jakieś spektakularne różnice w poprawie moich rąk, czy też czegoś innego, ale pokazuję w haulu, bo całkiem fajna sprawa. Tak, dokładnie tak. I będąc przy ćwiczeniach, to kupiłam sobie, wiecie, że ja lubię rzeczy do ćwiczeń. Ja ćwiczę w domu, ale mimo wszystko lubię rzeczy do ćwiczeń, bo fajnie się ćwiczy w nowych, ładnych rzeczach, więc kupiłam sobie komplet. Komplet on też był przeceniony, chyba góra kosztowała sześć, spodenki też, a było przecenione i góra za trójkę, i dół za trójkę. E, taki po prostu stanik do ćwiczeń, bardzo stabilny, bardzo wszystko fajnie trzyma. E, tył jest taki. Ładnie to wygląda. No i do tego są spodenki. W spodenkach można równie dobrze wyjść na ulicę. No jeżeli ktoś ma fajne nogi i jest tak ciepło, czy na plaży, czy coś, to no na plażę na pewno można. No ale ja tego kompletu używam do ćwiczeń i to Wam chciałam taki fajny, nakrapiany, ciapaty komplet pokazać, z którego jestem zadowolona. I też cały komplet udało mi się za szóstkę dorwać. Więc myślę, że to całkiem spoko cena. Przechodząc do ciuchów, których też nie ma zbyt wiele, tutaj dwie rzeczy z Sheinside, których jeszcze Wam nie pokazywałam. Pierwsza to jest taka sukienka, tak to było nazwane. I w sumie to jest taka długość tuniki, ale bardziej może do leginsów niż do, e, do rajstop. Chociaż może też do rajstop, ale jakichś ciemnych, kryjących. Ja mam ją w rozmiarze X L, bo potem się mnie często pytacie o rozmiary. I to jest takie coś zwykłego, prostego, szarego. Tutaj z takim ściągaczem, który można mieć tak, a można nałożyć sobie na ramiona.
No i taka całkiem prosta sprawa. Taka wygląda jak szmateczka, ale jak się to założy, to to całkiem fajnie wygląda na człowieku. Ja bardzo lubię takie codzienne sukienki do biegania, nie jakieś takie wystawne on e, tylko właśnie takie materiałowe, bawełniane, dresowe. To jest dla mnie najwygodniejsza sprawa. I druga rzecz, którą Wam chciałam pokazać, to jest wielki sweter, który jest świetny, jest mega długi, bardzo ciepły, zamiast kurtki już na tę tutaj tutejszą wiosnę, to bez kurtki, tylko taki sweter założyć na siebie i można biegać. Ma fajne, głębokie kieszenie, ładnie bardzo wygląda i ja jestem z tego swetra bardzo, bardzo zadowolona. Nie wiem, jaki tu jest rozmiar, bo nie ma metki. Napiszę Wam na dole. Dwie ostatnie rzeczy. Mam tutaj taki naprawdę mały gadżet, który Wam chciałam pokazać, bo mi się strasznie podoba. Byłam ostatnio, udało mi się, pierwszy raz w życiu, ale na pewno nie ostatni. Wybrałam się, wybraliśmy się na car boot sale, tak to się nazywa, czyli taką wyprzedaż samochodową, bagażnikową. Po prostu to są takie wielkie bazary, na których i nowe rzeczy, i jakieś starocie można znaleźć. No naprawdę super doświadczenie, była piękna pogoda, więc fajnie było się tak przejść między tymi wszystkimi stoiskami, których było mnóstwo. No i co, nie znalazłam nic jakby konkretnego, ale byłam naprawdę zafascynowana samym wydarzeniem, tym, co się tam dzieje, jak to wszystko wygląda. Niektórzy ludzie jakieś śmieci po prostu przynosili tam, też byłam tym zafascynowana, jak można próbować sprzedać takie śmieci, no ale widocznie można. No nie udało mi się upolować żadnego starocia. Trochę rzeczy mi się podobało, ale też musiałam sobie tłumaczyć, nie, wszystko masz, nic nie potrzebujesz. No ale moja słabość do takich opasek, oczywiście tam są też stanowiska takie z rzeczami używanymi, właśnie starociami. Widać, że ktoś opróżnił strych i garaż, ale są też stanowiska z nowymi rzeczami. No i właśnie ja z takimi nowymi rzeczami znalazłam taką opaskę. Takie opaski w Primanim kosztują trzy euro, a ja zapłaciłam jedno euro. Więc jest spoko, myślę. Zawsze to dwójka do przodu, a takiej czarno-białej właśnie, właśnie szukałam. Ja wiem, że wiele osób napisze jak sprzątaczka, ale mi się tam podoba. E, dajcie mi znać, żebym was zabrała kiedyś na takiego car boot sale e, i żebym wam pokazała, jak to wygląda. Ja w sumie może, bo teraz to było jakby zaskoczenie. Nie wiedziałam, tak jakoś rano jedziemy. E, ale jakbym wiedziała, to bym e, kręciła daily vloga. Także może jeszcze się mi uda, jeżeli chcecie, żebym was na coś takiego zabrała, to koniecznie dajcie znać. I ostatni, największy, konkretny zakup w końcu tego filmiku to buty. Wiosna w Dublinie pełną parą, więc buty być nowe musiały.
Chciałam coś, w czym będę mogła iść do pracy, chciałam coś, w czym będę mogła wyskoczyć do Lidla, chciałam coś, w czym będę mogła wyjść do ludzi. Coś wygodnego. Padło na Nike, na które czekałam bardzo długo, aż w końcu się doczekałam. Po prostu nie było ich nigdzie w sklepie ee, i musiałam bardzo długo czekać, aż je z powrotem zamówią. E, to jest model Air Max Tia. E, zastanawiałam się między tymi a ro-, Roshe Runami, Nike Roshe Run, Roche, Roshe Runy, tak, dokładnie tak one się nazywają. No niestety te Roshe Runy kompletnie mi się na nodze nie podobały, bo są takie, one są z materiału i są takie strasznie fluffy. Ten przód, cicho Jezu, te karetki, to ja bym po prostu powystrzelała. No właśnie ten przód jest taki, jak mówiłam, taki... Mm, no, no nie wiem, jak to nazwać, no wkładasz tą nogę, a ten materiał się zapada. I nie jest taki wypukły, nie trzyma fasonu, nie wygląda to dobrze. Jak widziałam w internecie zdjęcie, czy ktoś pokazuje, czy na kimś, to jakoś dobrze to wygląda, ale no mi się za nic na mnie nie podobały, wyglądały jak zwykłe szmaciaki. Natomiast te mają dość stabilny przód, bardzo mi się w nich podoba to, że nie jest to taki typowy e, but sportowy, bo on jest bardzo wąski i bardzo zgrabny. Niestety już troszeczkę tutaj rozbiła go moja kostka haluksowa, ale mimo wszystko jest bardzo taki zgrabny, więc i do takich bardziej eleganckich stylizacji i do takich na sportowo się nada. Co chciałam powiedzieć, niestety tanie nie były, absolutnie tanie nie były, wręcz przeciwnie, były drogie. O, sto piętnaście euro, powiem Wam. Strasznie dużo. No ale cóż, mam nadzieję, że mi trochę posłużą. Też wiele z Was pytało, żebym dała znać, czy są wygodne. I tu powiem szczerze, przyznam szczerze, obtarły mnie straszliwie, ale obtarły mnie w pierwszy dzień, tu, tu potem sobie wkleiłam taką łatkę tutaj, żeby tak rozbić te buty i ona amortyzuje te obtarcia, zmniejsza. No i po prostu, po, po, przyznam szczerze, po dwóch czy tam trzech dniach się rozbiły i teraz są absolutnie, totalnie wygodne, można w nich przechodzić cały dzień. Ale powiem Wam, że się przestraszyłam, jak je założyłam, wróciłam i mało się nie popłakałam z bólu. Także takie najacze, tak zostałam w tej opasce. To tyle, co Wam chciałam pokazać. W sumie nie ma tego zbyt wiele, ale przyszłam, porozmawiałam sobie z Wami, pokazałam Wam, co tu się dzieje, więc myślę, że spoko. Zawsze każdy pretekst jest dobry, żeby do Was przyjść i pogadać. Nawet jak przytargałam dziesięć rzeczy, to fajnie było z Wami pogadać. Ja przynajmniej tak sądzę. Mam nadzieję, że Wam też się miło ze mną spędziło czas i spędzało czas. I dajcie znać. I pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia za niedługo.